E, hello guys. E, dzisiaj gramy w ruletkę taką.
Hello.
<clears throat>
Witajcie w ten ponury wieczór. Spotykamy się. O, jestem pierwszy. I co teraz? <laughs> Ale super. Ale super. Ale super.
Dwie pełne, pięć, pięć pustych.
E, zrobię tak.
Wow, nie.
<laughs> To było, to było szybkie.
O nie. Bardzo niedobrze. Chyba muszę wziąć witaminę C na odporność. Pamiętajcie, bierzcie witaminę C. Zaryzykuję to wszystko, guys. Okej.
W ogóle wydarzyła się rzecz przykra. E, dzisiaj nie ma Bratry. Pozdrowienia dla niego z tego miejsca.
Pozdrowienia. Siema, bratra. I'm gonna do something crazy right now. Look at this.
Wow.
Widzisz, jest puste. I teraz wiesz, co ci powiem.
No.
Skuję cię.
O nie, dlaczego to robisz?
Say good night, Wawa.
Good night.
Co?
E, zobaczymy, kto tu ma szczęście. A nie, bo to jest, no masz drugi raz, ja pierniczę.
Nie uciekniesz przed nieuchronnym.
Nie.
Kurde, potrzebuję witaminki C.
<laughs> Nie masz witaminki C. Twój suplement diety się wyczerpał i e, nie powiemy nazwy tego suplementu diety, bo nam nie zapłacili, ale mogą nam zapłacić. Z miłą chęcią przyjmiemy wasze pieniądze za lokowanie w tym miejscu. <laughs> Tak. Oh my god.
Trzy pełne, dwie puste. Nie, że coś, ale nie masz psychy nie wziąć wi- witaminek.
Okej, to nie biorę. Uuuu.
Uuuu. Kurde. Am I going to risk it? Nah. Ah, I'm not gonna risk it.
No co ty robisz?
I'm gonna cheat.
No cheating.
<laughs> I'm cheating.
No, no nie, no co ty robisz? Nie wziąłem witaminek.
<laughs>
<laughs> Przestań.
I'm sorry.
Nie. Ostatnio bardzo polubiłem słowo łapserdak. Jest to super określenie na osobę, która, no, jakby to powiedzieć, no jest łapserdakiem, no kurde. Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, co się teraz wydarzy?
Nie. Ła, nie masz psychy strzelić w siebie.
No co jest?
Uuu, fifty fifty.
<laughs> Ale na szczęście nie masz lubki, bo lubka jest dla tchórzy i... E...
No dobra. Masz rację, nie jestem tchórzem.
O nie!
<laughs>
Nie!
Nie, no dobra. Nie będę taki.
Oh my god.
Trzy pełne, trzy puste.
No witaminki u mnie. I ty strzelasz znowu?
No. Ja strzelam. To obstawię, Łała. Pełna czy pusta?
Eee, pusta.
Pusta?
Tak.
<laughs> To jest zbyt niebezpieczne, muszę się przywiązać, gdyż...
Słusznie. Nie no, weź no. Bez przesady, łała, no.
O nie.
No widzisz. No i nie trzeba było to, po prostu, no widzisz.
No teraz jest problem. Problem jest taki, że...
Didn't have
Już są chyba same pełne. <laughs>
<laughs>
No ale co się stało? <laughs> Czyli nie, czyli dopiero teraz są same pełne. <laughs>
Ja szczerze powiedziawszy nie liczyłem. Powiedz mi, Łała, będzie pełna czy pusta?
Pełna.
Pełna?
Pełna.
Kurde, miałeś rację. Witaj z powrotem. Zobaczmy, kto rozpocznie.
O, jak super.
Uuu, znowu ty. Jedna pełna, pięć pustych. Dobra, Łała, co ty na to? Dżentelmeński agreement, nie używamy lup.
No tak, przecież to było jasne od samego początku. Uuu, mam dużo lupek. To niedobrze.
No, twoje sloty się zaczynają zapełniać, a ja jeszcze nie mam żadnej lupki. Eee, dobra, let's do it.
Ajajajajajajaj. Uuu.
Uuu, wiesz co, wiesz co to znaczy, Łała?
Aż teraz będzie albo pełna, albo pusta. Takie... O nie.
Ja zaryzykuję, Łała.
I co teraz?
Powiedz, Łała, będzie pełna czy pusta?
Będzie pusta.
Pusta?
Musi być.
Jesteś pewien?
Mm, tak?
Dobrze!
Dobrze. <laughs> Super.
<laughs> Elegancko.
Ale wiesz, co to teraz znaczy?
Wiem.
Ups.
Łoła, powiedz mi, jaki jest twój ulubiony zadymiarz?
Zadymiasz? O mój Boże.
Zadymiarz.
Eee, wydaje mi się, że najbardziej chyba El Primo.
El Primo.
El Primo.
Rozumiem. El Primo.
A twój?
To jest trudny wybór, muszę przyznać, bo w Brawl Stars jest wiele interesujących bohaterów, prawda?
El Primo?
El Primo.
Okej.
Pełne czy puste?
Pełne.
Nie! Było za późno, kiedy już to powiedziałeś.
Nie wiem, czy wiesz, ale po prostu jestem e, deweloperem tej gry i to wszystko jest ustawione. My ustawiamy te filmy, oczywiście. <laughs> To wszystko jest zaplanowane.
O nie. Bo tak naprawdę te wszystkie dropy, co teraz są, to one są wszystkie ustawione przez nas. Przykładowo zaraz y, Real y, dostanie puszkę coli.
Co mam zrobić? Powiedz mi.
Rzuciłbym y, monetą.
Nie wiem, czy mam monetę. Mam...
Mam e, zakrętkę żywiec zdrój niebieską. I... <laughs> Tak, i na górze jest napis żywiec zdrój, a na dole nie ma napisu żywiec zdrój, mogę rzucić tam nakrętką.
No, no to rzucaj.
Okej. Co by, za, jak, jak co wypadnie, to mam strzelać w ciebie.
Obstaw najpierw. No, zdecyduj.
Wybierz. Żywiec zdrój jak wypadnie.
Okej.
Teraz się powinno okazać, że ta nakrętka jest tak wyważona, że zawsze leci żywcem do góry, ale <laughs> to się okaże.
Dawaj, oła, dawaj, dawaj.
Uwaga, uwaga, rzucam. Najgorsze jest to, że upadła mi ta <laughs> nakrętka i nie wiem, gdzie jest.
<laughs>
Ej, zgubiłem. <laughs> I naprawdę nie wiem, gdzie jest nakrętka. No, wypadła nie żywcem do góry, więc...
Jak upadła?
E...
Uuu, czyli jednak, czyli jednak.
Uuuu. Czyli jednak przykro mi, ja nie powtórzę tego triku drugi raz. <laughs> On był zbyt wymagający ode mnie.
Dlaczego?
<laughs> Więc teraz po prostu strzelę ci w twarz.
Nie, proszę. Dobra, witaminki.
Witaminki. Bo ty jesteś witaminiarzem.
<laughs> Witamina.
<laughs> Witaminiarz.
Czy, je, czy jest w, w ogóle takie słowo witaminiarz?
Nie wiem, już jest.
Okej. Dobra. Ja nie będę rzucał monetą.
No, to jest bez sensu.
Ja po prostu strzelę w siebie. Okej,
I co teraz? Co mi zrobisz?
Ja?
No, popisz się.
Nic. No po co się? <laughs> Nie.
Czy wiesz, co teraz mogę zrobić?
Strzelić w siebie?
Pewnie, pewnie. Najpierw wezmę jeszcze witaminki. Um, jak pysznie, jak pysznie, jak pysznie.
Witaminki?
I tak się składa, że umawialiśmy się orientacyjnie na trzydzieści minut nagrania, a w tej chwili nagrane jest dwadzieścia dziewięć minut trzydzieści pięć sekund. Przed twą śmiercią proszę cię o jeszcze jedną rzecz. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję.
Wiesz, że...
Łapka w górę i subskrypcja.
Spoko, guys, jest pusta, on...
<laughs>
<laughs> Mówiłem, że, że... Mówiłem, że te filmy są ustawione.
O Boże.